Miałem ostatnio okazję przeanalizować portfele bardzo bogatych osób i myślę, że ten dzisiejszy odcinek sporo namiesza. Cześć, nazywam się Filip Kowarski i w tym podcaście od kuchni pokażę Ci, jak prowadzę biznes i jak inwestuję. Mam to szczęście, że na swojej drodze spotykam niesamowitych przedsiębiorców prowadzących wielomilionowe biznesy. Mam też sporo przemyśleń i nie było miejsca, gdzie mógłbym się tym wszystkim podzielić. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak prowadzić swój biznes, to jest to podcast dla Ciebie. Pierwotnie zakładałem, że ten odcinek zatytułujemy W co inwestują najbogatsi. Nie dość, że miałem okazję porozmawiać z kilkoma naprawdę zamożnymi osobami, które mają potężne portfele inwestycyjne. Dodatkowo rozmawiałem na wywiadach ze Sławkiem Mentzenem plus Philem Koniecznym i miałem w głowie już taką myśl, naprawdę dobry odcinek. Ale jak zacząłem to drążyć, to pomyślałem sobie, że co da nam, tobie, mi, analizowanie, co osoby robiły dziesięć lat temu, no bo jaką korzyść ma dla mnie informacja, że Sławek Mentzen kupił bitcoina w roku dwa tysiące trzynastym? Ja już tego nie odtworzę, ja już tego nie powtórzę. Może w tym momencie kupując dalej jestem w stanie skorzystać ze wzrostów, ale w tym czasie, jeżeli bitcoin urósłby na przykład z dwudziestu tysięcy dolarów na sto tysięcy dolarów, to ja zrobiłem razy pięć, a jeżeli Sławek Mentzen takiego bitcoina na przykład kupował po dwieście dolarów, to on kupił tego bitcoina sto razy taniej ode mnie. Czyli w momencie, kiedy ja robię razy pięć, to Sławek robi z, te, z kapitału razy pięćset. To są totalnie nieporównywalne wyniki. Więc analiza tego, co te osoby zrobiły wstecz, nie do końca ma sens, ale żeby ten odcinek miał mega wartość, zacząłem drążyć i uważam, że powinniśmy zrobić krok wstecz. Ten krok wstecz zacznijmy od czegoś nietypowego. Nigdy nie byłem fanem definicji, ale zdefiniowanie, czym jest inwestowanie i inwestycja, co pozwoli nam lepiej spojrzeć na ten temat, a później podam Ci to dokładnie na przykładach. Zacznijmy od tego, czym jest inwestowanie. Inwestowanie jest to proces polegający na bieżącym zaangażowaniu środków pieniężnych bądź czasu, o tym czasie sobie porozmawiamy, w celu późniejszego uzyskania korzyści bądź zysków. Co ciekawe, mamy też definicję słowa inwestycja. Inwestycja jest to wyrzeczenie się obecnych pewnych korzyści, pewnych, na rzecz niepewnych korzyści w przyszłości. Więc mamy słowo czas i niepewność. Skoro już cofnęliśmy się o jeden krok, czyli mamy już definicję, wiemy, że istotne są środki pieniężne, które inwestujemy, czas możemy też zainwestować, ale efekt tej naszej inwestycji jest niepewny, przynajmniej w jakimś tam najbliższym horyzoncie, to pomówmy, jaki jest fundamentalny błąd myślenia o inwestowaniu. Kiedy byłem w liceum, później na studiach, nawet na początku mojej kariery biznesowej, wydawało mi się, że ludzie bogaci są bogaci. Dlaczego? Ponieważ inwestowali pieniądze. A okazuje się, rozmawiając z tymi osobami, z którymi rozmawiałem, że oni najpierw stali się bogaci, później nie robili głupich błędów ze swoimi finansami, czyli nie wydawali tych pieniędzy na pierdoły, poczynili dobre decyzje inwestycyjne i pozostali bogaci Ale to bogactwo budowali poprzez biznes, ewentualnie wysokie stanowisko w jakiejś firmie. Też jesteśmy w stanie naprawdę dużo zarabiać, niezależnie od tego, czy prowadzimy biznes, czy nie, ale później nie popełniamy głupich błędów z pieniędzmi i to tak naprawdę jest nasza inwestycja. Patrząc na to z tej perspektywy, jeżeli ja zakładałem, będąc na początku mojej kariery biznesowej, że kupię sobie kawalerkę, którą będę wynajmował i ta kawalerka sprawi, że ja będę bogaty i będę leżał na Bahamach, popijał sobie tylko rum z kokosa, no to okazuje się, że to naprawdę nie był dobry pomysł. I mimo że ja już miałem jakieś sensowne podejście biznesowe, potrafiłem zarabiać pieniądze, to ja nie miałem zielonego pojęcia, jak ten świat naprawdę działa. Druga kwestia to żyjemy dzisiaj w szalonych czasach, gdzie wszystko dzieje się wręcz natychmiastowo. Czyli kiedyś kupowałem nieruchomość, dwadzieścia lat posiadałem tą nieruchomość, wynajmowałem ją, ta nieruchomość urosła w cenie razy dziesięć, miałem wspaniałą inwestycję, która jeszcze w czasie generowała mi pieniądze. Kupiłem złotą monetę bądź srebrne monety, oczekując, że jeżeli ja w tym momencie, młoda, pełna wigoru osoba, ma siłę na pracę i za jedną złotą monetę, powiedzmy, że wartości ośmiu tysięcy złotych, jestem w stanie kupić jedną krowę i się najeść z całą rodziną przez kilka tygodni, no to ja za dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, biorąc tą złotą monetę, dalej będę mógł kupić krowę i wyżywić moją rodzinę. Czyli taki prawdziwy pieniądz. No bo co by było, jeżeli miałbym te osiem tysięcy złotych, trzymałbym je od teraz do, przez dwadzieścia, trzydzieści lat, to czy ja za osiem tysięcy wartości obecnej jestem w stanie kupić tą krowę za te trzydzieści lat? Wątpię. Więc trzeba też rozgraniczyć samo inwestowanie od przechowania wartości pracy, którą wykonałem w tym momencie, na rzecz wykorzystania tej pracy w przyszłości. No bo jeżeli ja kupuję złotą monetę, a żyjemy, przypominam, w, czas, w szalonych czasach, no to ja w momencie, kiedy kupuję złotą monetę, bardzo podobnie jak w kantorze, kupuję dolary, a po chwili te chcę dolary wymienić na złotówki, no to ja już jestem w plecy te kilka procent tego spreadu, który jest w kantorze. Bardzo podobnie wygląda to z marżą, kupując srebro, kupując złoto. Jeżeli ja chcę je kupić dzisiaj i jutro już je sprzedać z zyskiem, no to to nie jest inwestycja, tak to nie działa. Kupuję złotą monetę, czekam dwadzieścia lat, kiedy ta marża, którą zapłaciłem firmie, która sprzedawała mi złoto, będzie na tyle nieistotna i będzie na tyle dobry moment wyjścia ze złota, że na przykład na tym zarobię, ale nie po to kupuję złotą monetę czy srebrną monetę, żeby nie wiadomo ile na tym zarobić. I tutaj wracam do tego, że jeżeli mamy nadwyżkę finansową, którą chcemy gdzieś włożyć, to musimy sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. A pytanie to, po co ja to robię? Jaki mam tak naprawdę cel? Bo zobacz, zupełnie czymś innym jest zainwestowanie pieniędzy w złotą monetę i zapominam, nie obserwuję wykresów, podobnie z Bitcoinem, z Ethereum, z czymkolwiek. Wsadziłem, kupiłem, czy nieruchomość. Kupiłem i nie, ja się nie zastanawiam, ile moja nieruchomość jest warta za tydzień, za dwa tygodnie, za trzy tygodnie. Ja kupiłem ją z myślą o tym, że będę ją posiadał na wynajem przez kilka, kilkadziesiąt lat. Czyli ja nie odświeżam wykresów, ile teraz są warte ceny nieruchomości. Po prostu kupiłem, przygotowałem, wyremontowałem, wynajmuję i niech sobie ona będzie.
Jeżeli wychodzę z, takiej, z takiego założenia i powiedzmy, że kupiłem tą złotą monetę, to będzie prostsze. Kupiłem złotą monetę, nie kosztowało mnie to praktycznie w ogóle czasu, może obejrzenie kilku filmików, czy to jest dobry moment na zakup, gdzie kupić, jak kupić, jak zweryfikować. Kupiłem tą złotą monetę, poświęciłem na to kilka godzin, zostawiam ją na kilkadziesiąt lat. To poświęciłem jakieś pieniądze, ale nie poświęciłem w ogóle na to czasu, albo prawie w ogóle nie poświęciłem czasu. Mówiłem o tym, że wrócimy do tego czasu. Błędnie ludzie myślą, że nagle staję się traderem kryptowalutowym, forexowym, giełdowym, bądź fliperem, to ja nagle jestem inwestorem na rynku kapitałowym bądź na rynku nieruchomości. No nie. Właśnie tworzysz sobie zajęcie, czyli inwestujesz swój czas, swoją energię i swoje środki finansowe, żeby zarabiać regularnie na tym rynku. I teraz patrząc na to z tej perspektywy, to po prostu znalazłeś sobie nowy zawód. Ja przez lata prowadząc mój biznes nie rozumiałem, dlaczego mi na giełdzie nie idzie, dlatego też porzuciłem giełdę, poszedłem w nieruchomości, bo ja myślałem, że trading to jest inwestowanie. Kupowałem, wkładałem, sprzedawałem, wyciągałem, analizowałem wykresy i zamiast skupić się na moim biznesie, na programowaniu, na tworzeniu nowych rozwiązań, na lepszej rekrutacji ludzi, na lepszym zarządzaniu ludźmi, to ja się bawiłem na tej giełdzie, straciłem tam kasę i mówiłem, inwestowanie na giełdzie to jest beznadzieja. Nie rozumiejąc w ogóle konceptu inwestowania. Bardzo podobnie było w nieruchomościach. Ja zamiast kupować nieruchomości na maksa pasywne, kupię kawalerkę, niech ona będzie najlepiej już w dobrym stanie, tylko ją wynajmę, dam to jakiejś firmie zarządzającej. Czyli dla mnie inwestowanie w nieruchomości są względnie pasywne i ja się skupiam na moim biznesie, żeby mieć więcej pieniędzy, to nagle ja się rozwodniłem. I nagle stało się tak, że ja i prowadziłem firmę I T, i kupowałem mieszkania na wynajem, i dzieliłem je na pokoje, i robiłem flipy. I robiłem to wszystko nie rozumiejąc, że tak naprawdę już dawno przestałem myśleć o nieruchomościach, czy robić nieruchomości jako inwestycje. Ja robiłem te nieruchomości jako mój biznes. I to nie jest też nic złego, bo jeżeli ja w tym momencie pracowałbym na etacie bądź prowadził firmę, czuję, że mam elastyczny czas pracy, mam jakąś nadwyżkę czasową, którą mogę zainwestować w to, że nieruchomość kupię trzydzieści tysięcy taniej, wyremontuję ją taniej, lepiej, optymalniej, lepiej ją wynajmę, nie będę musiał płacić za firmę zarządzającą i jestem w stanie zapłacić moim czasem za to, żeby ta inwestycja nie przynosiła pięć procent rocznie, a na przykład dziesięć do piętnastu procent rocznie, to trzeba sobie odpowiedzieć, czy było warto. Ale wracam jeszcze do jednej rzeczy. Znowu do tych rozmów zaczęliśmy rozmawiać z bogatymi osobami na temat tego, w co inwestują, jak wygląda ich portfel. No i zadałem im pytanie, czego tam nie widać w tym portfelu? Czego nie widać? No bo jeżeli masz nieruchomości, złoto, srebro, kryptowaluty, może jakieś indeksy, cokolwiek, to czego tam nie widać? Czego nie widać? Inwestycji w samego siebie. To jest chyba najczęściej pomijana rzecz.
My nie myślimy o tym, że jeżeli ja kupię złoto, no to ja nie wiem, w którym kierunku ono pójdzie. Może ono urośnie, może spadnie. Bitcoin to samo. Oczywiście fajnie się mówi, ostatnio przeglądałem sobie zdjęcia, miałem fotki, że kupowałem Ethereum po sto czterdzieści dolarów w roku dwa tysiące dziewiętnastym. W tym momencie, mimo że wtedy była bessa, teraz mamy bessę, jest to warte razy dziesięć. No i można powiedzieć, no Filip, no to była super inwestycja. I to było takie proste, wystarczyło kupić cztery lata temu i teraz sprzedać i miałbyś razy dziesięć, jakbyś sprzedał rok temu, to byś miał razy trzydzieści. To się fajnie mówi, tylko trzeba jeszcze wytrzymać te cztery lata, analizując, obserwując sobie wykresy. Najprostsza opcja, grać w taką grę inwestycyjną, gdzie im dłużej wytrzymasz, tym lepiej. Czyli ja nie będę tradował tymi coinami, czy akcjami, czy na giełdzie. Nie chcę nawet ca- cały czas flipować. Ja po to flipuję, żeby mieć więcej kasy na nieruchomości, na wynajem. Ja po prostu chcę mieć inwestycję, która będzie bardziej pasywna. I wracam do tego, że wydaje się nam, że to było proste. Kupić cztery lata temu, teraz sprzedać. I znowu wracamy do tego, że czy teraz jest dobry moment w ogóle, żeby poczynić jakiekolwiek inwestycje. I za chwilę wrócę do tego inwestowania w samego siebie, bo to jest super istotne. Czy to jest dobry moment, nie? Jak przejrzysz sobie odcinki, nagrania, na przykład bardzo fajnie robił całą serię Phil Konieczny o złocie, o tym, kiedy inwestować, to momenty, kiedy on mówił, żeby kupować, to były najlepsze momenty, żeby kupować. Tylko wtedy wszyscy czekali na nie wiadomo na co. Na co? Na to, że nagle wszystko zaczęło rosnąć. I teraz śledząc osoby, które mówią, ok, kup teraz, bo to jest dobry moment, zobaczcie na wykresy, zobaczcie, jak to spadło, no to teraz też można mówić o dobrym momencie na inwestycje, bo wszystko pospadało. Ale teraz nikt nie chce inwestować. Dlaczego? Bo teraz mamy wszechobecny strach. Lepiej się kupowało kryptowaluty rok temu, kiedy wszystko rosło. Każdego dnia mieliśmy plus dziesięć, plus dwadzieścia, plus trzydzieści procent, a teraz tylko spada. Ale ja najwięcej zarobiłem na tym, że kupiłem właśnie na samym dołku, czy prawie blisko dołka, a nie jakbym kupował rok temu. Jak kupiłem rok temu, to teraz jestem w plecy osiemdziesiąt procent. Jak kupiłem cztery lata temu, to teraz jestem razy dziesięć. Nie jest to lekka różnica, nie? Wracam do inwestycji w samego siebie. Jeżeli wspomniane jest, że inwestycja to jest też inwestycja czasu na rzecz niepewnych korzyści, no to faktycznie. Kupując bitcoina, może się okazać, że za rok on został zdelegalizowany, nie jest nic warty. Kupując nieruchomości, może przez najbliższe dwa trzy lata one nie będą już rosły na wartości i tą nieruchomość, którą kupiłem teraz za trzysta tysięcy złotych, będę w stanie sprzedać za rok, dwa, trzy też za trzysta tysięcy złotych. I może mnie to stresować, bo mam niepewny wynik. To jeżeli inwestuję w samego siebie, w umiejętności, zawsze możesz nabyć więcej umiejętności. Lepiej negocjować, lepiej sprzedawać, budować lepsze relacje, lepiej wy-, wybierać nieruchomości, lepiej prowadzić firmę. No cała masa umiejętności, które możesz nabyć, zainwestować w samego siebie. A czego ci nie zabiorą? No nie zabiorą ci tego z głowy, tak? Czyli to jest pewna inwestycja. Coś innego niż tutaj w te, według tej definicji. Dodatkowo możemy zainwestować w szlifowanie swoich cech charakteru, które też są istotne. Jestem bardziej punktualny. Chce mi się pewne rzeczy robić, których normalnie mi się nie chce. Chce mi się pracować bardziej niż innym. Chce mi się po prostu, lub uciekam od czegoś, mogę do czegoś dążyć, od czegoś uciekać, ale chodzi głównie o to, że ja szlifuję samego siebie, a wiem, że praca nad sobą to jest niekończąca praca i niekończąca się inwestycja.
I teraz spójrzmy na to z tej perspektywy. Jeżeli ja kupuję nieruchomość za trzysta tysięcy złotych i w ciągu dziesięciu lat ona podwoi swoją wartość, no to z trzystu tysięcy zrobiłem sześćset tysięcy. No można powiedzieć, że to jest super inwestycja. Jeżeli z Ethereum zrobiłem razy dziesięć przez cztery lata, to też to się wydaje super inwestycja. Ale spójrz na to, nie wiem jak ty masz, ale przynajmniej ja patrząc na siebie, jak patrzę na siebie pięć lat temu, dziesięć lat temu i wiedziałbym, powiedziałbym tej osobie sprzed pięciu czy dziesięciu lat, ile będę teraz zarabiał, to ta osoba by nie uwierzyła, że w ogóle to jest możliwe. Nie no, to jest za dużo, nie no, taki, takie liczby, nie ma szans. Ja inwestując w siebie, a inwestuję w siebie dużo, różnego typu kursy, szkolenia, spotkania, zresztą nawet wyjazdy, spotkania z innymi ludźmi, to też inwestycja twojego czasu bądź pieniędzy, mógłbyś robić coś innego. Jest to coś, co procentuje i patrząc na to z tej perspektywy przez te wszystkie lata, każda osoba mówi o tym, że najlepsza inwestycja, oczywiście mówię o bogatych osobach, to była inwestycja w samego siebie. Jeżeli chcesz zainwestować w siebie, to myślę, że może spodobać się to, co robimy już w najbliższym czasie. Robimy konferencję Flipy dwa zero online i tutaj specjalnie dla osób z mojego YouTube'a, które dotrwały do końca, mamy specjalną pulę darmowych biletów. Wejdź sobie w link poniżej, odbierz taki bilet, póki jeszcze są i widzimy się na konferencji. Poświęcisz, zainwestujesz trochę swojego czasu, w zamian dostaniesz mega namacalne, konkretne umiejętności nieruchomościowe. Nie możecie zabraknąć. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej inwestycji w siebie. Cześć!